Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Daniel. Dzisiaj nagrywam takie wideo, ponieważ wczoraj znów był dzień wypłaty, tak? Kaska przyszła na konto, no i trzeba było szybko wypłacić, tak? Bo trzeba troszeczkę wydać. Jest tutaj kaska, dokładnie 4 stówki. Jest też oczywiście potwierdzenie z banku, że są to 4 stówki z banku. Tak? I jak widzicie, można zarabiać pieniądze w internecie. Jest to wszystko jak najbardziej możliwe. Trzeba tylko chcieć, tak? Także ja wiem doskonale, że w internecie można zarobić pieniądze, tylko po prostu trzeba tutaj działać. Nie można mówić, że ja może chyba pomyślę, tylko po prostu działać. Także zapraszam wszystkich do współpracy ze mną. Jeżeli chcesz zarabiać duże pieniądze w internecie, napisz do mnie. Na pewno znajdziesz link, na pewno znajdziesz Skype'a, bądź też adres e-mail. I oczywiście zapraszam do FutureNet, bo FutureNet jest to naprawdę zarobista platforma. Można tutaj duże pieniądze zarobić. Praktycznie takie social media może zaprezentować każdy, zarekomendować swojemu znajomemu. Powiedz, zobacz, fajna platforma, za darmo, zarejestruj się, a jeszcze możesz zarobić, tak? Proste? Proste. Trzeba tylko chcieć. Także pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć.